Dzień dobry po raz drugi. Słuchajcie, jeszcze ważne coś. Jeszcze dzisiaj obejrzycie dwa króciutkie filmy tym razem. Musimy umieć odpowiedzieć sobie na pytanie, jak przedstawić funkcję w postaci ogólnej. Popatrzcie, co przed nami. Mamy przedstawiony wzór w postaci kanonicznej, tak? Żeby przedstawić to w postaci ogólnej, pierwszy wasz krok to zauważyć wzór skróconego mnożenia, czyli y równa się minus trzy, otwieramy nawias i w tym nawiasie widzicie zawsze wzór skróconego mnożenia. W naszym przypadku będzie to x kwadrat dodać dwa x dodać jeden, zamykamy nawias, poza nim minus jeden bez zmian. Następnym waszym zadaniem jest wymnożenie przez tą minus trójkę każdego wyrażenia w nawiasie, czyli minus trzy x kwadrat odjąć sześć x odjąć trzy i odjąć jeden. Ostatnim krokiem, jaki musimy wykonać, to redukcja, czyli y równa się minus trzy x kwadrat minus sześć x odjąć cztery. Przedstawiliście w postaci ogólnej. Dzięki temu wykonacie zaraz nadesłane zadanie.